W tym zadaniu musimy obliczyć, ile jest równa liczba 3 minus 2 pierwiastki z 3, całość podniesiona do potęgi trzeciej. Żeby obliczyć tą liczbę, to wspomożemy się wzorem skróconego mnożenia na sześcian różnicy dwóch liczb a minus b do potęgi trzeciej. Wzór skróconego mnożenia jest taki, że taki sześcian jest równy a do trzeciej minus 3a kwadrat b plus 3ab kwadrat i jeszcze minus b do trzeciej. No i teraz, stosując właśnie ten wzór, spróbujemy podnieść do potęgi trzeciej to wyrażenie, czyli mamy 3 minus 2 pierwiastki z 3 podniesione do potęgi trzeciej równa się. No i mamy tak, 3 do trzeciej to będzie 27, dalej minus 3 razy a kwadrat, czyli 3 razy 3 do kwadratu to będzie 9, razy jeszcze b, czyli razy 2 pierwiastki z 3, dalej będzie plus 3 razy a, czyli razy 3 i jeszcze razy b kwadrat, 2 pierwiastki z 3 do kwadratu to będzie 4 razy 3 i jeszcze minus b do trzeciej, 2 do trzeciej to 8 razy pierwiastek z 3 do trzeciej to będą 3 pierwiastki z 3. To się równa, no i dalej upraszczamy to po prostu. 27 minus 3 razy 9, 27 razy 2, 54 pierwiastki z 3, plus 3 razy 3, 9, razy 12, 9 razy 12 to będzie 108 i minus 8 razy 3, 24 pierwiastki z 3, to się równa liczby z liczbami 27 plus 108, 135 minus 54 minus jeszcze 24 to będzie minus 78 pierwiastków z 3. No i tyle jest równy sześcian naszej liczby, czyli prawidłowa odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź C.